Juleczka, co się ci stało? E, może cię... A daj to, to daj to, kobieto, daj to, daj to, kobieto!
Nie, nie, bo je...
Zobacz świat youtuberów, nagrania bez celu, by tylko zająć waszą chwilę. Lecz gdy wrzucą odcinek, to zżera ciekawość, co wymyślili ci debile. Na przykład losować wiek i porwać czajnika i do bagażnika go wsadzić.
I porwać Wikę.
Powkurzać werkę, większość rodziny, zobaczysz co jeszcze się zdarzy.
Wikę.
Już teraz wiesz, co z nimi dzieje się.
Widzowie, Witam Was w kolejnym odcinku na kanale PUP. Dzisiaj zostaję wraz z Kubusiem, rodzicami na 24 godziny, tą rodzicami tej Juleczki. Najpierw trzeba ją ubrać, bo jest, no wiecie, yy, dlatego wybieramy outfit.
Juleczka. Po długim myśleniu ubraliśmy Juleczkę o tak. Właśnie, skąd się wzięło imię Juleczka?
Podaj jedno ładne imię dla dziecka.
Imię Julia jest ładna.
Okej, dzięki, na razie. Więc nie obejdzie się bez żadnych atrakcji. Zapraszamy Was z nami na plac zabaw.
Na plac zabaw.
Pa! Już idziemy. Tata, ta, tata, jak to takie głupie po tobie wyszło.
No trzeba się, trzeba było, trzeba było się nie bawić z listonoszem.
Kuba! Jezu! Patrz! Niebieskie oczy i jeszcze czarne wyszło, no.
Ale wieje. Boże, jak wieje.
Siemanko,
A ta ją na krótki rękaw wzięła.
No, ty byś ją ubrał, ja ją mówiłam, żeby ją przebrać.
No tak jak ona to jak nie to być krótkie. Krótkie sprawy.
Idziemy do ciotki. Dobra, widzowie, idziemy teraz do ciotki Magdaleny. Amelka, nie, znaczy Julka, nie płacz, na drugie ma Amelka. Dziecko listonosza ma Amelka. <coughs> No, znaczy nic. Zaraz walnie o podłogę. Zaraz walnie o podłogę i będzie stuknięte jeszcze bardziej.
Ta jak się bawi. Pa, pa, pa.
Poleci zaraz ty dziecko.
Grubo, grubo.
Patrz, y, ławka się złamała w pół. Co ty robisz? Zostaw to! Głupi głupszy. Widzowie, czekajcie, bo nic nie widzicie na chwilę. Czekaj, to ja będę szła z tej strony. Idziemy do ciotki Magdaleny. Mamy nadzieję, że Magda będzie. Już dochodzimy do klatki y, starej ciotki. Ciotka ma mops, mops, to jest fajny klops. Ciotka ma mopsa.
Pionę.
No to mopsa?
O!
O Jezu, a my miałyśmy domofonić po ciebie.
Idę na działkę.
Dzień dobry.
Idę na działkę.
A my filmik nagrywamy. O Jezu, ale ty masz śliczne, śli, ale ty masz śliczne szeleczki nowe.
Nie pytaj.
Super. Ju, niech Juleczkę pozna, tylko niech jej nie zagryzie.
Patrz Juleczka. Patrz Juleczka. Boże, jak ją liżę. Boże.
Przywitaj się z widzami.
Jest agresywna.
Hej.
O, Bożena.
O, ty, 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 du, przy dupasie, ty, ty przy dupasie, ty, ty przy dupasie.
Boże, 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 Boże.
<laughs> Nic nie widzicie.
Boże.
Przydupas stary. Ty musisz iść na tą działkę?
No muszę.
To nara.
No, chodź na górkę, będziemy...
Ciekaw tego nienormalnego gościa. Dziecko mi ukradł. Ej, to ja powinnam biec po to dziecko, a nie uciekać od niego.
Widzowie, subskrybujcie kanał.
I zostawcie lajka!
Komentarz.
Się złapałeś ją za nogę! Najgorzej by jej łeb odpadł.
Czas na mnie. Juleczka, co się ci stało?
Ruda, tak!
O Bożena, Juleczka, trzymaj się tam.
O Jezu.
Juleczka, co się ci stało?
Ma jeszcze ile?
Juleczka.
Juleczka, czas jej łeb wsadzić.
Juleczka, operacja.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje?
Ja pierdli.
O, dobra, jest.
Dobra, jest, trzyma się Juleczka. Zasada druga, czego nie robić. Nie można dziecio robić tak. Jak jesteście, wiecie, nie, tu, to tak. Siedzi sobie dziecię i ja tak robicie. I bo dziecko może zrobić lub. Papa Juleczka.
Na placu zabaw. Tu, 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 tu.
Ej, stara, co?
Promocja na ciuszki dla dzieci.
Dawaj się.
Stara promocja!
Czego nie można robić? Trzy. Nie można tak trzymać. O Boże, no, no to właśnie tak. I jeszcze o tak. A nie, tak nawet można.
Alert RCB mi przyszedł.
Dobra, i tak można też chodzić.
Co?
To jest, to jest...
Ej, czekajcie, bo ja alert RCB dostałam.
Jaki?
Nie wiem.
Ej, stara, co to jest?
Nie wiem, dla Juleczki będzie.
Ono dla... D- dawaj, bierzemy to dla Juleczki.
Juleczka smacznego.
Dobra.
A, a co jak pies na tym nasikał, bo to jest mokre.
Padał deszcz.
A daj to! To daj to, kobieto, daj to, daj to, kobieto!
Nie, nie, bo ja... No ale nie, no ja ci chcę coś pokazać.
No.
Trudne sprawy.pl
Boże, to jest boli.
Dziecko się trzyma tak o. Żeby jej się krew do mózgu przelała, bo wiecie, jak dziecko na przykład nie jest dokrwione.
Już jest czerwone. Dobra, daj.
No czapeczka jej spadła.
Dobra, daj. Daj mi to, daj mi.
Trzymaj to. A teraz już na serio zostajemy, teraz już na serio zostajemy rodzicami.
I można... Można też tak.
Ja ci pokażę, jak się prawdziwie dzieckiem trzeba zajmować.
O Boże na...
Wkładasz dziecko do czegoś takiego, to się nazywa, wiesz jak? Huśtawka. I robisz dziecku tak, powolutku.
Ale nie mocno.
Dobra, teraz ja.
No masz, rób.
Dobra.
No a jak twoim zdaniem powinno się dzieckiem zająć?
No czekaj!
Czemu bijesz dziecko moje?
Chodź!
Tak się dzieckiem zajmuje. Za rączkę. Buju, buju, buju.
Ty są mokre jakby.
Buju. Tak się dzieckiem zajmuje. Ty, ty debil jesteś.
Trzęsienie mózgu dostała. O Boże, na jak się.
I robię poświęcenie.
U nas tornado normalnie.
Ej, Kubuś, znaczy Kuba, stań tam i złap.
Okej.
Nie kucnij tam. Idź bliżej. Dziecko nie może wpaść w piasek, bo jej dzisiaj głowę wyłam.
Wieje!
Jej, Jezu. Ja teraz ja chcę ją poczuć.
iPhone'a.
Ja ci puszczamy ją razem. Ty z jednej, ty z jednej strony, ja z drugiej. Nie wchodź! Nie wchodź!
Ała!
Ja z jednej, ty z drugiej. Nagrywaj.
Dobra.
Nagrywaj.
Coś przez całą dwie minuty prawie nagrywa.
Nagrywaj.
Nagrywam.
Ja pierwsza. O, i tak, i nie mocniej. Nie tak mocno, zwolnij to.
I tymczasem mu- mózg Julki.
Juleczka, trzymaj się!
Zaczyna padać!
Juleczka, trzymaj się!
E, bo zaczyna... Juleczka
Oj, oj, oj. Oj, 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 oj.
Juleczka straciła głowę.
Patrzcie, trzeba tak ścisnąć ją.
Śmiej się z PUBG.
Rel.
Kurde.
To powinien być trzeci odcinek.
No rel.
Kurde mać.
To nagranie już trwa trzy minuty.
Dobra, zatrzymaj to. Ja muszę iść. Dwie buziaczki.
Pa, widzowie.